Krzysztof Kamil Baczyński. Byłem jak lipy szelest, na imię mi było Krzysztof.
Dzieciństwo. Krzysztof Kamil Baczyński urodził się dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Warszawie i należał do pierwszego pokolenia urodzonych w wolnej Polsce. Dzieciństwo. Poeta miał też starszą siostrę, której nie znał, ponieważ zmarła zaraz po narodzinach. Na imię miała Kamila i dlatego na drugie imię nadano mu Kamil.
Chorowity od dziecka. Krzysztof już od dziecka był bardzo chorowity. Chorował między innymi na astmę i miał problemy z sercem. Często był też przeziębiony i gorączkował. Rozstanie rodziców. Gdy Krzysztof miał trzy lata, jego rodzice rozstali się i razem z matką zamieszkał u babci Karoliny Zieleńczyk przy ulicy Wspólnej siedemdziesiąt pięć w Warszawie. W okresie nauki gimnazjalnej jego rodzice wrócili do siebie i znów zamieszkali na Czerniakowie.
Ojciec Stanisław Baczyński, urodzony piątego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku we Lwowie. Zmarł dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Warszawie. Polski pisarz, krytyk literacki, publicysta i historyk literatury, działacz socjalistyczny, żołnierz Legionów Polskich, kapitan piechoty Wojska Polskiego. Poeta nie miał dobrego kontaktu z ojcem przez rozstanie rodziców. Matka Stefania Zieleńczyk, urodzona trzeciego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Zmarła piętnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w Warszawie. Nauczycielka i współautorka podręczników do ćwiczeń gramatycznych, ortograficznych i stylistycznych. Pochodziła z rodziny warszawskich Żydów. Edukacja. Baczyński swoją edukację rozpoczął w Seminarium Nauczycielskim Katolickiego Związku Polek przy krakowskim Przedmieściu trzydzieści sześć, gdzie wykładała jego matka. Po trzech latach nauki w seminarium poeta zaczął naukę w gimnazjum imienia Stefana Batorego przy ulicy Myśliwskiej sześć.
Edukacja. Uczniem był przeciętnym, choć nie miał większych trudności z nauką. Większość ocen na jego świadectwach to trójki. Jako ciekawostkę warto dodać, że na jednym z zachowanych świadectw nawet postępy z języka polskiego zostały ocenione na ocenę dostateczną. Konsekwentnie za to przez cały pobyt w szkole miał bardzo dobre wyniki z rysunków. Edukacja. Maturę zdał w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Po maturze udał się z paroma kolegami do Bukowiny Tatrzańskiej. Planował studiować w Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, ale plany pokrzyżowały mu śmierć ojca i wybuch wojny.
Studia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zaczął studiować polonistykę na Tajnym Uniwersytecie Warszawskim. Śmierć ojca.
Śmierć ojca, choć przewidywana w związku z jego chorobą, przyszła nagle i niespodziewanie. Była wielkim przeżyciem dla Krzysztofa i jego matki. Poeta jeszcze przed paroma tygodniami otaczany w domu troską, z dnia na dzień musiał stać się dorosły. Poznanie z Barbarą. W wieku niespełna dwudziestu jeden lat poeta poznał Barbarę Trapczyńską, koleżankę z tajnej polonistyki na Uniwersytecie Warszawskim.
Ślub z Barbarą. Krzysztof i Barbara pobrali się trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w kościele na Solcu. Po ślubie młodzi zamieszkali w wynajętym dwuizbowym lokalu na ulicy Tadeusza Hołówki trzy. Prawdziwa miłość. Krzysztof bardzo kochał swoją małżonkę. Świadczą o tym wiersze, które dla niej pisał. Między innymi Biała magia, Niebo złote ci otworzę, O Barbaro, Najdroższa, Erotyk, Miłość. Wojna. Prosto ze szkoły wkroczył w wojnę. Początkowo Krzysztof był członkiem socjalistycznej grupy Płomienie, ale zmienił swój krąg ideowy. W miarę czasu dało się zauważyć wyraźny zwrot w poglądach na świat i życie. Przebieg działań wojennych we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i tragiczne losy oficerów polskich uwięzionych w Z S R R przyniosły orzeźwienie. Prawdziwy patriota. Baczyński był absolwentem Szkoły Podchorążych Rezerwy Agricoli, uczestnikiem kilku przeciwniemieckich akcji sabotażowych. Wiadomo również, że Baczyński rwał się do czynnego udziału w akcjach zbrojnych przeciwko okupantowi i że nie chciano go do nich dopuszczać w obawie o jego życie. Dla poety było bardzo bolesne, gdyż chciał on być równy swoim kolegom tak w prawach, jak i obowiązkach. Duże ryzyko. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku po utworzeniu getta w Warszawie pozostaje z matką po stronie aryjskiej, ryzykując w razie wykrycia żydowskiego pochodzenia matki rozstrzelanie na miejscu. Wojna. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Baczyński wstępuje do Szarych Szeregów, batalionów szturmowych podporządkowanych Armii Krajowej walczących w Powstaniu Warszawskim. Porzucił studia polonistyczne, aby poświęcić się konspiracji i poezji. Twierdził, że jeśli będzie mu to dane, to do nauki powróci. Pseudonimy poety: Jan Bugaj, Emil, Jan Krzyski, Krzysztof, Piotr Smugosz, Krzysztof Zieliński, Krzyś. W trosce o swoje dzieła. Baczyński dbał o swoje dzieła. Krótko przed wybuchem Powstania Warszawskiego przekazał Juliuszowi Gazdeckiemu w depozyt kilka opracowanych brulionów zawierających czystopisy wszystkich swoich utworów poetyckich. W trosce o swoje rękopisy Baczyński miał zwyczaj przepisywania wierszy w kilku kopiach i umieszczania ich u swoich przyjaciół w różnych miejscach Warszawy.
Jakby przeczucie. Poeta, jakby przeczuwając najgorsze, cień śmierci kładzie się na całą jego twórczość. Śpieszył się z pisaniem. Na przykład tylko w ciągu ośmiu miesięcy, od września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do lata tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku napisał około stu wierszy i to prawie w tajemnicy. Nagła i niespodziewana. Krzysztof Kamil Baczyński zmarł czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Poległ w czwartym dniu Powstania Warszawskiego. Zginął od kuli niemieckiego snajpera. Wykonali Klaudia Binkiewicz, Paulina Celejewska, Natalia Krawczyk, Justyna Oręziak, Marlena Karpińska, Damian Rybak.